Także siemaneczko, witam was tutaj bardzo serdecznie na mapie North Brant. Dzisiaj zaczynamy żniwa słonecznikowe. Tutaj jest przed nami Massey Ferguson Activia, za nami Fendt 700 Vario z dwiema przyczepami Krugela. Ale my bez zbędnego gadania wsiadamy. Włączamy kombajn. Odcinek miałem wczoraj nagrać. Znaczy się, tak jakby nagrywałem, lecz zapomniałem włączyć programu do nagrywania i się nie nagrał. Trochę poopowiadałem, a on się nie nagrał i Lipton z tego wszystkiego wyszedł. Już pół pola tutaj mam obcięte z tamtej strony i teraz z tej będę ciął. Miałem dzisiaj tego nie nagrywać i przestój mały zrobić, bo z Rolniczej Doliny też mi odcinek nie wyszedł, bo w jakimś innym programie to się nagrało, czy w ogóle w innym formacie, innym formacie się nagrało, nie szło tego przekonwertować w ogóle. Chciałem później wystawić bez konwertowania, ale się nie dało. No i tak jakoś to wyszło. Jakiś wczoraj taki był dzień failowy. Fakt, trochę później posiedzieliśmy z Michałem, tam pograliśmy i to, ale coś nam to zaś nie wychodziło też i tak. Dzisiaj może dopiero pod wieczór będzie odcinek z Rolniczej Doliny, jak w ogóle wyjdzie, bo nie jestem pewny, bo Michał gdzieś pojechał. No i tak to jakoś wyszło wszystko. Także przepraszam, miałem tutaj zacząć, ale coś mi nie wyszło i nie szło jakoś tego naprawić później. A trochę się napowiadałem. Wszystko w poprzednim odcinku jest. Bardzo dziękuję za ponad 100 wyświetleń pod Rolniczą Doliną z kopania ziemniaków. Tam co zrobiliście, to jest normalnie szacunek dla was. Dziękuję bardzo. No i też dalej namawiam na tą mapę Losenberg, co ja wam tam wysłałem do TeamSpeaka linki. Tylko pobieracie mapę i macie już wszystko. Nie musicie żadnych modów dodatkowych pobierać, bo tylko będzie mapa. Będą dwa holmery kopać. Później następny odcinek będzie z odbioru buraków. Też będzie holmer odbierał. Myślę, że to dość fajnie wyjdzie. To jednak z dużych maszyn to może być dość fajne. Wracamy po krótkiej przerwie. Mucimy dalej ten słonecznik. Nie opierdzielamy się. Myślę, że to dość fajnie nam wyjdzie.
Ten odcinek taki też trochę nudny będzie. W następnym odcinku pewnie będzie jakieś presowanie słomy na tym polu, co poprzednio muciliśmy zboże. I pewnie następnym jeszcze będzie jakieś sianokosy pewnie wyjdą, żeby to jakoś tak urozmaicić. Później się to owinie w baloty na pewno i pozbiera się też na odcinku może nawet. Ale też mam taką fajną przyczepę, co automatycznie zbiera belki. Także zobaczę, jak to on mi pójdzie. Ile belek tam by to wyszło. Fakt, trochę omijaków robię, bo takim tutaj trochę jednak trzęsie, bo są te wszystkie modyfikacje takie pododawane. I to mi tak nie za bardzo pasuje, bo to się wszystko jednak trzęsie. Bym musiał większy nakład brać. Ale mówię, a szybciej tak pójdzie. Tak, trochę omijaków, ale to się później zniweluje jakimś agregacikiem albo jakimś może gruberkiem. No i co tam. Tak trochę się naopowiadałem na odcinku z ziemniaków. Także na niego bardzo serdecznie zapraszam. Też planujemy serię na takiej też polskiej mapie. Gdyby ktoś chciał zagrać, tam są 3 gospodarki. To jest Będzierzyca, czy coś w podobie. Ona jest na LS World. Także jakby ktoś chciał, to napiszcie w komentarzu. Lub też ja jestem w tygodniu tak gdzieś od 9 do wieczora na TeamSpeaku. Też wam podam IP serwera. Tam u dołu jest kanał zazwyczaj tymczasowy. Może się mi uda załatwić, żeby był jakiś swój kanał, jakiś prywatny. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale na razie nie ma co myśleć naprzód tak za bardzo. Na razie może dokończymy tą serię. Nie wiem, czy na jakąś inną mapę przenieść, czy coś. Zobaczymy jeszcze. Ta mapa tak mi się za bardzo jakoś tak nie widzi. Może na jakiejś innej mapie spróbujemy. Czy też na jakiejś oryginalnej. Może na Sosnówce. Bo Sosnówka jednak fajna mapka. Ja tam z Michałem zaczęliśmy sobie taką serię od zera. Tak jak jest na samym początku, już tam się dość dużo dorobiliśmy. Takie dość duże pola mamy. I też to fajnie nam tam idzie. Owce są, jest dużo owiec. Może na tamtej mapie coś zrobimy.
Jak jacyś chętni by byli na granie, to zapraszam serdecznie. Jak mówiłem, na TeamSpeaku jesteśmy zazwyczaj. Ja to na pewno, Michał tak rzadziej, bo on w inne gry gra ze znajomymi. Także ja raczej jestem. Jeśli by mnie nie było, to trochę problem, ale to napiszcie wtedy w komentarzu pod filmem, to ja zazwyczaj po 15 minutach najdłużej odpisuję. Tak dość szybko się staram odpisywać, żebyście później nie wyszli i nie zapomnieli o tym. A też później mi się nie chce szukać, a jak jestem przy komputerze, to od razu sobie wyszukam czy coś, a tak to zawsze inaczej jest. No to pole dość konkretne jest, wam powiem. Już jeden zbiornik tam namłóciłem chyba. Nie, nawet dwa zbiorniki tam namłóciłem. Na tej przyczepie już są, tam gdzieś jest 16 ton chyba. Także tutaj też zaraz będzie pewnie zbiornik, bo jest 6 ton, a jest przecież 8,5 tony chyba jest zbiornik. Także dość galantny tutaj zbiornik jest. Także jakby ktoś chciał sobie pograć ze mną, ja to tam jestem otwarty. Nie jestem jakimś wielkim youtuberem, żeby wybierać czy coś. Że serdecznie zapraszam na to, na nagrywanie. Nie bójcie się, nie gryzę. Michał też nie. Także jakbyście chcieli sobie ponagrywać ze mną, to proszę bardzo. Nie krępujcie się albo wbijajcie na TS-a, piszcie w komentarzu też. Dogadamy się, jak wam pasuje, jakąś serię może zrobimy. Ja jestem otwarty na każdą propozycję. No i co by tak powiedzieć, jestem bardzo dumny z polskiej reprezentacji w skokach, bo w fazie grupowej zajęli pierwsze miejsce w sobotę, czyli wczoraj. Także to było dość fajne przeżycie, jak to oglądać. Niestety nie byłem w Zakopanem, ale oglądałem. Bardzo ładnie im to szło. No trochę Stoch mało skoczył, bo Niemiec skoczył 147 metrów, a Stoch 137, to jednak 10 metrów to jest różnica. I to jest dość duża różnica.
Ale nie ma co, dzisiaj są te skoki, już znaczy się są. No i zobaczymy, jak to nam pójdzie tym naszym Polakom. By było fajnie, jakby znowu Stoch wygrał. Już normalnie to by było piękno. Jak Polacy teraz się poprawili, a zwłaszcza w skokach, w piłce nożnej też. Także bardzo konkretnie im to idzie, bardzo dobrze. O kurde, a ma przyspieszenie ten Masej. Ja tutaj nie zauważyłem. Bo ja mam coś z monitorem, że mi ucina kawałki obrazów. I gdyby ktoś miał podobny problem i już to załatwił, to prosiłbym o kontakt w komentarzu, bo to jednak trochę nerwiające jest, bo nie widać i po prawej i po lewej stronie. Dobrze, że wy widzicie cały ekran, bo ja nie widzę kawałka prawej i kawałka lewej strony. Nie wiem, ile procent już jest. To mi ucina, że jakbyście mieli taki sam problem i byście rozwiązali, to jest Windows 10. Także no nie wiem, czy to by coś, by ktoś mi mógł pomóc, czy też nie. No ładny ten Masej nawet jest, mi się podoba. Ale to nic. Mi się może podobać, a wam nie. Ale my tutaj bez zbędnego gadania może to pole na odcinku obetniemy. A jeśli nie, to poza odcineczkiem. W następnym odcinku, tak jak mówiłem, zrobimy presowanie słomy walterką w kostki. Później może jakąś presę się kupi rolującą i się zbeluje słomę, znaczy się nie słomę, tylko siano. Jakby zatniemy jakąś łąneczkę fajną. Sianokosy mi raczej dość szybko, sprawnie pójdą, bo są te duże kosiarki pod Tingera. Pod nie można z tyłu podczepić też zgrabiarkę lub kosiarkę drugą, bo Valtra ma tą funkcję, że się obraca kabina. Że zobaczymy, jak to by nam poszło i wtedy z przodu by była zgrabiareczka. Coś pomyślę, jak to by dobrze zrobić, żeby się nie narobić, a zrobić. A jak każdy Polak, zrobić, a się nie narobić.
Ta mapa jest dość fajna, ale tak pusto na tej mapie jest. Tak, są jakieś takie detale, że są stogi, jakieś tam później jest wioska, coś, ale to nie jest to. Na przykład na Losenbergu tam są fajne, tam jest bardzo fajna mapa, to jest. Zachęcam do pobierania. Zobaczcie, jakbyście chcieli ze mną zagrać. Bardzo wdzięczny, bo już chciałem ten odcinek nagrywać wczoraj, ale nikogo tak nie było. I tak później nagrywaliśmy tą rolniczą dolinę, żeby do was rano była. I nam coś się nie nagrało, w innym formacie było. I dzisiaj nie wiem, czy wyjdzie rolnicza dolina, czy nie. Ten odcinek na pewno wyjdzie. Ale za to pewnie nadrobimy to i może będą później z Rolniczej Doliny dwa odcinki pod rząd. U mnie będą teraz w odcinku sianokosy, druga część, bo mi się kiszonka już skończyła, siano kiszonka. Trawy jeszcze mam, ale siano kiszonka mi się skończyła. Później w następnym odcinku u Michała pewnie albo będzie kopanie ziemniaków, albo kopanie buraków, bo taki dość spoko kombajn wyszedł do kopania buraków. Taki ruski trochę. Bardzo fajnie mi to, bardzo fajny on jest, fajnie zrobiony ten model. Nawet nie wiem, czy w realu taki jest, ale jakby był Neptun, to by było jeszcze fajniej. Ale tak to fajne, samojezdne to jest. Nie wiem, jak to się nazywa, ale to chyba Michał znalazł gdzieś na LS World. Dzisiaj w kościele mi to podał, bo my jesteśmy razem ministrantami. No i to tak jakoś fajnie to wygląda. Z tyłu ma trochę za duże koła, takie jak od ciągnika, ale da się przeżyć. Mi to się dość podoba. W następnym sezonie też chyba sobie zasiejemy buraki, bo jednak buraki też fajna sprawa, też można zarobić na burakach, tak jak na ziemniakach. Także serdecznie zapraszam na ten odcinek, kto jeszcze nie widział, a tam naprawdę co zrobiliście z tymi wyświetleniami, to ja jestem tak zadowolony. 100 wyświetleń, ponad 100 wyświetleń tam jest. Nie wiem, czy to fajnie ten odcinek wyszedł, bo taka trochę z śmiechu było na samym początku. Później też był śmiech. Fajnie ten odcinek dość wyszedł, 60 sobie dawała radę. My tak tutaj sobie też się trochę pobawiliśmy. Później było zapotrzebowanie na te ziemniaki. Wywiozłem na zapotrzebowaniu. Tam prawie 60 ton chyba wyszło tych ziemniaków. Także później ciągniki miały co robić, co ciągać. I też pod lasem było też jeszcze jedno pole ziemniaków, co na odcinku nie kopałem, bo ono było takie krzywe. Też później wykopałem poza odcineczkiem i tam było chyba 18 ton, także z ziemniaków jestem bardzo zadowolony. Zobaczymy, jak u Michała pójdzie, bo tam jest większe pole.
Ale to się wszystko okaże. Bo jeszcze nie nagrywaliśmy, a mieliśmy nagrać te ziemniaki zaraz jak u siebie nagrywałem, ale później już było późno i nam się nie chciało i poza odcinkiem musieliśmy tam posprzątać trochę, pogarniać. Michał też na swojej farmie musiał pogarniać. I tak jakoś poszło, ja musiałem później krowy pokarmić. Miałem nagrać odcinek z wywożenia obornika, był obiecywany, ale ten odcinek się właśnie nie nagrał w innym formacie. No i kurczę, byłem z tego niezadowolony, ale może po sianokosach, po tym wszystkim, może jeszcze jakiś wyjdzie z wywożenia obornika, bo tam może po kukurydzy, bo kukurydza wszystka na kiszonkę pójdzie. Także odcinków jeszcze tak jak się wydaje, że mało, bo mała mapa, ale odcinków jeszcze będzie. Jeszcze może jeden sezon pociągniemy. Mi i Michałowi się ta mapa bardzo podoba, już ją ogarnęliśmy. Nie ma tam żadnych takich błędów czy coś. Fakt, jajka tam są na niebie, czy tam słoma pościelna świniom, ale to tam da się wybaczyć. Najważniejsze, że są takie podstawowe funkcje jak karmienie, bo na niektórych mapach to karmienie też było tak dziwnie poustawiane, a tutaj dość fajnie. Jeszcze nie wiem, jak jest z karmieniem zbilansowanej karmy, bo jeszcze nie patrzyłem na to, ale myślę, że też jest dobrze, bo tam nic nie szkodziło. Jak belkę położyłem, to zaraz była zjedzona ta belka, czy coś w tym deseń. Także było dość spoko, ta mapa jest zrobiona. Nie ma żadnych jakichś tam większych błędów czy coś, także gdybyście chcieli sobie pograć ze znajomymi, to zapraszam. To ta mapa nie waży dużo, a dość fajna jest. Także jak chcecie, to proszę bardzo nagrywać. To moja mapa nie jest, ale zachęcam. Nawet szczerze powiedziawszy, to nie wiem, kogo to jest ta mapa. Ale dość fajnie mu to wyszło. Na pewno to nie jest pierwsza i nie ostatnia. Ja wprawdzie jeszcze żadnych modów ani map nie robiłem do farminga, bo miałem słabe komputery. Ale może coś, jakąś mapkę by się zrobiło. Kiedyś chciałem do 15 sobie zrobić mapę tak jak ja miałem u siebie gospodarstwo. To by dość fajnie była ta mapa, tak jak mam całą swoją wieś. Takie różne niektóre gospodarstwa. Co jeżdżę do nich tam, to jest jakiś wujak, ktoś tam, ktoś tam.
Żeby fajnie było, jakbym sobie zrobił mapkę, ale no nie umiem. Nie wiem, czy się będę w to bawił. Może kiedyś spróbuję. Jakaś by była taka odskocznia. Bym ją wydał tam, co tam. Nie, to nie chodzi o przerabianie, czy co tam robicie. Jednak każdy sobie chce później mapę przerobić, ale też fakt, no jak ktoś siedział nad mapą i jest bardzo dobrze dopracowana i później ją ktoś ukradnie, zmieni linki i on na niej zarabia, no to to już jest trochę jednak szczyt tego wszystkiego. I no to tak nie jest za fajne. Że ja wam tutaj nie będę tam kazań jakiś prawił, ale muszę coś sprawdzić tylko. Czy mi się to nagrywa, nagrywa. No tak jakbym się nie nagrywał, to by było trochę Lipton. Także skończymy, myślę, to pole na odcinku. No to nie było takie dość spore pole, ja już trochę obcięłem. Aby Masejek dobrze poradził. Dość sypło z tego pola. Dwóch przyczep nie będzie, ale będzie. No jest jakoś tak tragicznie. Nie wiem, czy by zmienić tą mapę. Piszcie w komentarzach, czy zmieniać tą mapę na jakąś inną, a jak na jakąś inną, to podajcie propozycję. Czy też na taką bardziej polską, czy też na takie duże maszyny jakieś. No fakt, to nie są jakieś bardzo duże te maszyny, ale no jednak jakieś większe by się przydały. Następny zbiornik. No sypie, sypie. Myślę, że to pole skończę i dopiero skończymy wtedy odcinek, żeby ja później nie musiał poza odcinkiem, bo mi się zaś też nie chce. Tak, są pracownicy, też zatrudniam tych pracowników, no ale pracownik tak nie wytnie jak człowiek normalny. Nie wiadomo, jak ci pracownicy są wtedy robieni w Giancie. A tutaj za dużo nie zostało, w tom i z powrotem i wywieziemy, kombajn zaprowadzimy na farmę. No i tutaj tak fajne przyczepki, krugelki, zmienione barwy tylko. Fędzik ładnie, proszę bardzo. No i tak jakoś sobie tutaj radzimy. O, zapalić. Zapomniało mi się. Bym nie odpalił na rozruszniku, by wziął. Ale chyba by nie wziął niestety. Śrubokręt tak jak w 30 i by cyknął. Ale co tam, to nie jest taki sprzęt.
Ale polski sprzęt lepszy niż jakiś Fendt. To jednak w polskim tam się coś podpompowało czy coś i już szedł jak Pershing. W pompie paliwowej się o ząbek przestawiło, to na jakichś wiejskich wyścigach lepiej szedł ciągnik. Ale to już nie z takimi nowinkami jak tutaj są. Się ładnie nam buja. Koła dość szerokie tutaj są. W Activi. Fajny kombajn. Header może by mógł być większy, bo jednak ta rura jest taka wysunięta, ale też nie chciałem, żeby był jakiś za wielki do tego kombajnu, bo gospodarstwo nie jest takie aż bardzo wielkie, nie mam tylu pól. Fakt, że tam jeden kolega napisał, że jest duże gospodarstwo, no i to jest fakt, gospodarstwo jest duże, ale pola nie są aż tak bardzo duże jak na takie gospodarstwo. Już kiedyś grałem na tej mapie, ale coś mi ona do gustu nie przypadła i nie grałem później. Ale co tam? Wsiadamy w Fendora i jedziemy, wysypiemy się. I zawiozę to może na silos. Bo nie wiem w sumie gdzie jest ten silos, ale domyślam się, że on tam gdzieś jest. Tam, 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 o tam, tam gdzie jest to kółeczko, tam. Sprawdzimy wszystko. Wsiadamy tu, światełka, koguciki i lecimy. No trochę Fendzik ma co ciągnąć, 33 tony, 35. Że jest co ciągnąć. Tutaj ruchu ulicznego nie ma, także można jechać jak się chce. Był niedodany. I farma, proszę bardzo. Porządek zrobiłem na farmie, także nie mam nic do ukrycia. Tak się wydaje, że te odcinki to jednak aby pół godzinki albo 25 minut, a tu jednak trzeba przygotować serwer, przygotować, żeby posprzątać trochę, żeby później nie było jakiegoś przypału. Tu się tu sypie? Tak, tu się sypie, dobrze. Tu się może sypać. A ja myślę, że takim akcentem wysypywania zboża tutaj Znaczy się słonecznika, byśmy zakończyli ten odcinek, żebym ja go od razu wydał. Także dziękuję za uwagę, za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Do kolejnego odcineczka. Na razie, cześć!